Gościem I S B News T V podczas Eu-, Europejskiego Kongresu Finansowego jest Piotr Bielski, dyrektor Departamentu Analiz Ekonomicznych Santander Bank Polska.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, dzisiaj ukazały się dość ważne dane. Drugi szacunek P K B, który był pozytywny, szczególnie patrząc na jego strukturę, trzy i dwa procent wzrostu, ale jednocześnie dość słabe P M I. Proszę ocenić obie te dane.
Ja myślę, że ogólnie sytuacja w gospodarce nie jest zła. Te dane o P K B za pierwszy kwartał po pierwsze pokazują, że wzrost gospodarczy jest wciąż trochę powyżej trzech procent, eee, a co więcej jego struktura no, też nie jest najgorsza, bo konsumpcja wprawdzie troszkę spowolniła, ale ona myślę, że ma szansę się odbić w kolejnych kwartałach, bo dochody gospodarstw domowych nadal rosną realnie powyżej inflacji, a jednocześnie to, czego najbardziej brakowało do tej pory i na co najbardziej czekaliśmy, czyli wzrost inwestycji, w końcu się pojawił i on znacznie przekroczył oczekiwania. Ten ponad sześcioprocentowy wzrost inwestycji, no to, to jest, myślę, wyraźnie powyżej wszelkich oczekiwań, szczególnie, że chwilę wcześniej na przykład sektor dużych przedsiębiorstw publikował wyniki finansowe za pierwszy kwartał i tam się jednak firmy raportowały spadek, a nie wzrost inwestycji, więc można się było, można było mieć pewne obawy. Mieliśmy też wyniki produkcji budowlanej, które no nie były zbyt dobre w pierwszym kwartale, więc można było mieć pewne obawy. Okazało się, że te inwestycje jednak mocno wzrosły. Prawdopodobnie tutaj odpowiedź jest w sektorze publicznym, bo skoro to nie firmy prywatne, skoro nie sektor prywatny, to prawdopodobnie to jest właśnie sektor publiczny. Zresztą po drodze gdzieś tam też mieliśmy informacje z samorządów, które właśnie były raczej pozytywne, więc te inwestycje ruszyły. Być może to już jest właśnie sygnał, że te dłu-, ten długo oczekiwany impuls pochodzący ze środków unijnych, z K P O, gdzieś tam zaczyna się rozkręcać. I myślę, że są duże podstawy do tego, żeby sądzić, że to jest dopiero początek cyklu. No bo te środki i z K P O, i z Funduszu Spójności, to są ogromne środki finansowe. W zeszłym roku do Polski trafiło ponad dwadzieścia miliardów euro, z tego w tym roku to będzie nawet bliżej trzydziestu miliardów euro, więc mamy ogromny wór pieniędzy, które trzeba wydać i to część z tego trzeba wydać w bardzo szybkim tempie. No więc jeśli ten proces się już zaczął, to można mieć nadzieję, że to każdy kwartał będzie coraz lepszy w tym zakresie. Pewnie trochę też będzie w tym po drodze pomagać to, że rozpoczął się cykl obniżek stóp procentowych, więc to też jakoś ułatwia. Eee, to więc ja jestem umiarkowanie optymistyczny, jeśli chodzi o ten wzrost gospodarczy. Zakładamy, że w całym roku gospodarka powinna wzrosnąć o prawie trzy i pół procent w porównaniu do poprzedniego roku. I to będzie jeden z najszybszych wzrostów w Europie. Oczywiście gdzieś tam mamy rzeczywiście, nie wszystkie sygnały są równie optymistyczne. Mamy ten P M I, który wyraźnie spadł, tylko no ja zawsze powtarzam, że jakby no nie można lekceważyć całkowicie tego P M I-a, ale ze wszystkich indeksów koniunktury, które mamy dostępne, to dla mnie on jest, no nie wiem, czy mogę powiedzieć najba-, najmniej wiarygodny, ale w każdym razie najbardziej zmienny. To znaczy są miesiące, kiedy on mocno idzie w górę, są miesiące, kiedy on mocno spada, ale to niekoniecznie oznacza, yy, jakąś rzeczywiście jakieś nagłe zwroty w produkcji, bo jeśli spojrzymy na właśnie zachowanie tego indeksu P M I i porównamy to z zachowaniem produkcji przemysłowej, no to widać, że tam nie ma takiej bardzo ścisłej relacji i jego wahnięcia nie wyznaczają zmian właśnie w tym trendzie, e, w polskim przemyśle.
Już pan wspomniał, że zakładacie trzy i pół procent wzrostu P K B, natomiast pozostałe wskaźniki istotne dla, dla rynku, czyli przede wszystkim inflacja i co za tym idzie kolejne decyzje Rady Polityki Pieniężnej.
No więc w przypadku inflacji to ostatnie dni przyniosły wyraźne przesunięcie prognoz w dół, dlatego że dowiedzieliśmy się, że U R E obniżył ceny, taryfy gazowe od lipca i to odejmie ze wskaźnika inflacji no, przynajmniej dwie dziesiąte punkta procentowego. Mieliśmy trochę niższy niż oczekiwano odczyt inflacji majowej, więc, y, wygląda na to, że już w lipcu, bo wszyscy wiedzieliśmy, że w lipcu inflacja spadnie dość znacząco, no ale do tego niedawna spodziewaliśmy się, że ona spadnie do trochę poniżej trzech i pół. Dziś wygląda na to, że w lipcu inflacja spadnie wyraźnie poniżej trzech procent, a jeśli będziemy mieli odrobinę szczęścia, na przykład nie odbiją po drodze gdzieś tam ceny paliw w górę, to jest duża szansa, że w, w sierpniu inflacja może dotknąć nawet celu inflacyjnego dwa i pół procent, czyli infla-, jakby te prognozy inflacyjne na drugą połowę roku wyraźnie się poprawiły. Między lipcem a końcem roku, grudniem, inflacja będzie gdzieś tam właśnie w tym przedziale między dwa i pół a trzy procent, pewnie raczej właśnie poniżej trzech. No to to jest, to są dobre wiadomości. Oczywiście jednocześnie mamy tę informację właśnie, że wzrost być może radzi sobie troszkę lepiej niż sądziliśmy, ale summa summarum wydaje mi się, że to będą wystarczające argumenty dla Polskiego Banku Centralnego, żeby jeszcze w tym roku stopy procentowe obniżyć. Myślę, że nie w tym miesiącu, bo to chyba dość jasno Rada Polityki Pieniężnej sygnalizowała, że nie ma zamiaru myśleć o obniżce, nawet pewnie nie będzie dyskutować na poważnie o obniżki stóp w czerwcu. Lipiec jest takim pierwszym momentem, no bo to jest moment publikacji projekcji N B P. No i pytanie, czy ta najbliższa obniżka nastąpi w lipcu, czy dopiero po wakacjach we wrześniu. Więc jakby do niedawna myśmy zas-, zakładali, że pierwsza obniżka dwadzieścia pięć punktów, y, może nastąpić w lipcu, potem po wakacjach we wrześniu będzie kolejna, czyli w tym roku, do końca tego roku jeszcze stopy spadną o pół punkta procentowego.
No i na dziś to jest nasz aktualny scenariusz, chociaż ja myślę, że trochę może się ten moment pierwszej decyzji przesunąć właśnie na pi-, na wrzesień. Raz z racji tego, że właśnie gdzieś tam zobaczyliśmy mocniejsze dane o p-, o inwestycjach, ale też nawet bardziej istotne, wcześniej były mocniejsze dane o sprzedaży detalicznej, o płacach. No i mamy też jeszcze, myślę, że nie bez znaczenia czynnik, czyli wybory prezydenckie. Mi się wydaje, że przy takim wyniku wyborów prezydenckich może w Radzie Polityki Pieniężnej trochę spaść zapał do obniżania stóp, a w każdym razie może on trochę odsunąć ten moment pierwszej decyzji, no właśnie na przykład do września, kiedy rzeczywiście będzie, będzie Rada miała przed oczami dwa miesiące już niskich odczytów inflacyjnych.
A jak na tym tle będzie zachowywał się złoto?
Znaczy nasza prognoza jest taka, że gdzieś tam powinien w drugiej połowie roku, e, złoty poruszać się między cztery dwadzieścia pięć a cztery trzydzieści do euro i jakieś dużo większa skala umocnienia. Z jednej strony myślę, że nie będzie, jakby przeciwko niej będzie z jednej strony przemawiać to, że właśnie prędzej czy później dojdziemy do momentu, kiedy stopy się zaczną obniżać. Z drugiej strony po drodze zaczną się prawdopodobnie poje-, pogarszać dane o handlu zagranicznym, bo to już widzieliśmy w ostatnich miesiącach, że deficyt w handlu zagranicznym zaczął się pogłębiać, to pewnie będzie kontynuowane. Z trzeciej strony trochę jednak bym się zakładał, że jakiejś mniej stabilności politycznej gdzieś tam, e, zobaczymy. Nie mówię o jakichś takich scenariuszach mm, skrajnych typu wcześniejsze wybory, ale po prostu ta, ten poziom niepewności inwestorów co do stabilności ekonomicznej w Polsce, stabilności politycznej w Polsce będzie troszeczkę mniejszy i to wszystko raczej sprzyja temu, że, znaczy nie będzie sprzyjało jakiejś bardzo dużej skali umocnienia złotego, raczej bym zakładał taką właśnie stabilizację na poziomach powyżej cztery dwadzieścia pięć, która swoją drogą dla eksporterów też będzie jakimś takim oddechem ulgi, mm, więc to nie powinno być, y, złe z punktu widzenia gospodarki.
A czy spodziewa się pan jakichś kolejnych dziwnych decyzji ze strony prezydenta Trumpa, typu nakładanie ceł, wycofywanie się z nich po kilku dniach, co powoduje duże zawahania na rynku? Czy on już się nauczył, że to chyba nie ma sensu, czy będzie dalej próbował?
No, my co chwilę widzimy, nawet przykład ostatnich dni pokazuje, że, że nawet kiedy już wszyscy myślą, że, że się uspokoił, to potrafi następnego poranka wstać i ogłosić jakiś nowy dziwny pomysł, czy na przykład podnie-, zwiększenie skali podwyżek ceł na, y, podwyżek ceł na stal, czy właśnie jakieś inne działania. Więc nie można wykluczyć kolejnych, y, ogł-, takiej ogłaszania kolejnych decyzji, które mogą być widziane, jakby postrzegane jako kontrowersyjne, tylko z drugiej strony to, co, czego też się rynek nauczył, to to, że od ogłoszenia do wprowadzenia w życie to jednak czasem jest długa droga i raz, że sam prezydent Trump potrafi się wycofać z tego, zanim to wszystko jeszcze dojdzie do skutku, dwa, że może być wstrzymywana ta decyzja przez sądy, więc jakby pra-, taka uczciwa prawda jest taka, my do końca nie wiemy, w jakim świecie będziemy żyli za pół roku czy rok.
Chociaż wydaje się dość prawdopodobne, że no to nie będzie taki sam świat, jak był, zanim prezydent Trump został zaprzysiężony, więc aż tak niskie cła, jak były przed styczniem tego roku, pewnie do, do tego nie wrócimy. Chociaż też właśnie nadzieja jest taka, że, że też nie będą to cła ekstremalnie wysokie, bo widać, że jednak administracja amerykańska no nie jest gotowa ponieść jakby takie konsekwencje negatywnego rozwoju scenariusza ekonomicznego. No obawia się troszkę reakcji rynku, czy, czy reakcji rynku obligacji, czy właśnie reakcji amerykańskich wyborców, którzy gdyby to spowodowało dla nich na przykład duże podwyżki ceł, no też by nie byli zadowoleni. Za, za dwa lata mają przecież te połówkowe wybory, więc, więc to jest, myślę, czynnik, który będzie, może powodować, że jak, takie ekstremalne scenariusze nam nie grożą.
Czyli można powiedzieć, że rynek już się troszkę nauczył prezydenta Trumpa i zachowuje się jak czasem Rada Polityki Pieniężnej, stosując strategię patrz i czekaj.
No tak, myślę, że teraz jest sporo tego wyczekiwania, w nadziei na to, że właśnie nawet jeżeli pojawiają się nowe kontrowersyjne pomysły, to one, jeśli będą złe dla gospodarki, jeśli będą złe dla Amerykanów, to ostatecznie mogą nie dojść do skutku.
Czyli tutaj możemy być spokojni.
Znaczy, to nie jest tak, że są całkowicie spokojni, no bo to, to jakby jest jakiś element nieprzewidywalności, ale w każdym razie myślę, że te obawy, tak jakby te najbardziej ekstremalne scenariusze jednak ich prawdopodobieństwo spadło w ostatnim okresie.
I nie będzie już ruchów panicznych.
Tak, tak mam nadzieję.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję uprzejmie.